Słuchajcie, dzisiaj zrobimy sobie taką lampkę z cytryny. Nie będę dzisiaj prowadził programu po prostu w sposób taki bardzo ekscentryczny, taki dziki. Będziemy bardziej po prostu spokojnie i bardziej adekwatnie do sytuacji, słuchajcie, prowadzić dzisiaj program. Z tego powodu, że miałem smutny dzień. I tylko dlatego. Naprawdę. Także no, będzie spokojniej. Ale nie cieszcie się, bo nie będzie spokojnie za długo. Także, <clears throat> co potrzebujemy? Słuchajcie, potrzebujecie cytrynę. Cytrynę potrzebujecie. Przekrajacie w połowie tę cytrynę. Wyciskacie cytrynę, słuchajcie. Wyciskacie cytrynę. Drugą też. Potrzebujecie obie połówki. Tak jak, słuchajcie, tak jak w miłości. Potrzeba dwie idealnie dobrane połówki. No bo inaczej jest zgrzyt, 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 zgrzyt. No tak, wiecie, jak jest idealnie dobrane, to nie ma zgrzytu, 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 grzytu. Dlatego no, ja nie czuję, że rymuję, nie czuję, że bituję, ale was wszystkich po prostu miłuję. A to się liczy. Słuchajcie, macie dwie połówki. Sok jest bardzo zdrowy. Możecie wypić. Dostaniecie po prostu order uśmiechu w razie czego. <clears throat> No i słuchajcie, musicie pozbyć się tego miąższu. Wykrajacie ten miąższ. No i możecie wyrzucić albo zjeść, jak kto woli. Później kroicie tu i tu. Teraz wam pokażę gotową wersję, bo mi się nie chce tego robić. Słuchajcie, tak wygląda gotowa wersja. To jest komin. Tu wykrajacie po prostu otworek. I tutaj tylko przycinacie, żeby stało. Tak? I też pozbywacie tego miąższu. Wkładacie do środka znicz, taki miniaturowy. Może być zapachowy, jak kto lubi, jak kto woli. I słuchajcie, chłopaki, i stwarzacie romantyczny nastrój dla dziewczyny. Naprawdę, zobaczcie. Podpalacie to coś. Podpalacie. Zobaczcie, jaki jest romantyzm. O Boże. A w nocy, słuchajcie, naprawdę nie uwierzylibyście, jak to wyglądać może w nocy. Zobaczcie. Nie wiem, czy to będzie widać. Teraz może lepiej, jak zgasło światło, zobaczcie. Zobaczcie. Tutaj jest jeszcze za jasno, ale jak będzie noc, nie? Sprawdźcie, jak to działa. Gwarantuję wam, że To będzie niezapomniany dzień, czyli noc w tym przypadku. I tą jakże piękną puentą, bez żadnego wariactwa, bez dzikości serca, bez dzikości serca, udało mi się przetrwać praktycznie cały program. I tylko właściwie dlatego powinniście tam dać łapkę, suba, komentarza też. Bo to nic was nie kosztuje, nie bójcie się, nie robicie mi dobrze. Nie robicie mi dobrze, słuchajcie, że mi zrobicie lajka, komentarza albo suba. Naprawdę. YouTube nie płaci za to. Płacą za filmiki, które mają powyżej 10 minut, a moje są poniżej.